To naprawdę same książki <laughs> i YouTube nie wystarczy.
Tak, ja przyjechałam na kurs z Miką, e, suczką już jakiś czas temu wziętą ze schroniska.
Twoja suczka,
No jeszcze nie była, była wtedy szczeniakiem niby, czteromiesięcznym, no ale jak tutaj się dowiedziałam, to już było po tym okresie socjalizacji, w którym gdzieś tam w schronisku no, ewidentnie w zasadzie jej nie było, albo były jakieś tam ewidentne błędy. No i piesek jest strachliwy, lękliwy, no i reagował na inne psy i na takie jakieś gwałtowne ruchy, bieganie, no taką lękliwą agresją. Atakuję i uciekam, bo jejku, jejku, strasznie. No i tutaj w zasadzie kontakt z ludźmi i też przede wszystkim z ludźmi, którzy wiedzieli, jak postępować, też nie, nie atakowali jej nagle, nagłymi ruchami. Ewidentnie pies się, się poprawił, mianowicie no ona się potrafi tutaj przy ludziach położyć, posiedzieć. No, jasne, że to nie jest jeszcze wszystko super, no ale to jest tylko kilka dni, a zmiana jest ogromna, jak na to, że myśmy tam coś tam próbowali robić przez rok, ale nie bardzo wiedzieliśmy jak. No, pies wyskakiwał na kogoś, więc ja tam odchodziłam, uspokajałam ją, co tutaj się dowiedziałam, że to no, przekonuje ją w, też w takim czymś, że no, to rzeczywiście coś strasznego się działo, trzeba uciec, iść najlepiej, no więc sytuacja się nie poprawiała. No i tutaj widzę, że właśnie to skutkuje. No przede wszystkim ja się nauczyłam, jak reagować na takie jej zachowania i mam nadzieję, że będziemy pracować, że będzie coraz lepiej właśnie.
ona się w ciągu tych paru dni bardzo wyciszyła, prawda?
Tak, tak. No właśnie potrafi przyjść, poleżeć.
Leży sobie z nami.
Już ja też, ja też jak gdzieś nią szłam, to właśnie przejście na drugą stronę ulicy i w ogóle, bo ja się bałam, jak ona zareaguje, a w tym momencie też ja już raczej widzę po niej, wiem, czy, czy to przejście będzie spokojne, czy niespokojne, wiem mniej więcej jak reagować, prawda? I, i jesteśmy w stanie sobie przejść koło kogoś spokojnie, nic się nie dzieje. Ja też nie przekazuję jej takiej paniki na tej smyczy, że już ją ciągnę, jejku, jejku, więc, więc jest, jest zdecydowanie lepiej.
Zaprzyjaźniła się również z paroma mężczyznami.
Tak, bo to przede wszystkim problem polegał na mężczyznach. Kobiety jakoś zdecydowanie łatwiej, łatwiej nawiązywała kontakt. No tutaj z mężczyznami niektórymi już zaczęła pokazywać brzuszek bezwstydnie, <laughs> więc, no, więc się, się otwarła bardzo.
Znaczy ja w ogóle czekałam na ten kurs, bo ja gdzieś tam czytałam na forach i wiedziałam, że coś takiego się dzieje. W zeszłym roku jeszcze jakoś tak nie myślałam w tych kategoriach, jeszcze się nie załapałam, się nie zdecydowałam, ale no tu, tutaj już w tym, w tym roku czekałam i właśnie miałam nadzieję, że się uda nam załapać i, i pracować. Czyli ja przede wszystkim nabrałam takiej pewności siebie, że ja wiem, że jeśli ja będę pracować, to będzie dobrze, bo wcześniej po prostu tak mi się wydawało, że ja niby się staram, niby coś robię, efektów nie ma, więc tak no, nie wiem, czy to ma sens. A przez te kilka dni zauważyłam, że jeśli ja będę robić to, co mam robić, to w zasadzie wiem, że będzie dobrze. No.
Jedną z najwspanialszych przemian na kursie. Suczka z wystraszonej, prawda, agresywnie lękliwej, dystansującej, zmieniła się w psinę, która chętnie się bawi, pozwala się głaskać, szuka kontaktu. No, macie naprawdę ogromny krok milowy za sobą. Wierzę, że uda się to dalej, dalej kontynuować, wiesz, żeby, tak, żeby było tylko lepiej. Także serdeczne gratulacje.
Uważał, że no, pieseczek znalazł sobie ciekawy obiekt, no, uwielbia eksplorować, znajdzie sobie coś fajnego na horyzoncie, no to pies, no jak to nasz kochany pies, musi tam dotrzeć, za wszelką cenę. Nieważne, czy ja jestem z tyłu na smyczy, czy pies sobie jest luzem. Jak luzem, no, pies pójdzie. Gdy ja jestem na smyczy, pies też pójdzie. Szkoda, że ze mną w roli bryloczka. W momencie, kiedy mówiłeś odepnijmy tą smycz, no to spodziewałem się wszystkiego ciekawego dla psa. Tym bardziej, że ćwiczyliśmy tam, gdzie pierwotnie po przyjeździe do środka miałem z nią największe problemy, no bo wiedziała, że kawałek dalej jest woda. Wiedziała, że kawałek dalej jest ta woda, można, może sobie pobiec, może coś tam ciekawego się wydarzy. A tu niespodzianka. Pies ładnie przy nodze, bez smyczy. Da się. Pewnie, żebym polecił. Tak naprawdę tutaj się skupiliśmy na dwóch aspektach. Pies to jest jedno, ale drugi problem to jest właściciel. I przede wszystkim właściciel musi wiedzieć, nawet jeżeli wie, to musi zobaczyć, z czym się to wiąże. A jeżeli, to, jeżeli zobaczy, to musi do niego dotrzeć, że pewnych zmian potrzebuje. I że z tymi zmianami może być wygodniej i dla mnie, i dla psa. Także polecam.
Zawsze chciałam przyjechać na taki kurs, natomiast nigdzie nie było kursów, które trwałyby przez tydzień czasu, gdzie rzeczywiście można sobie popracować. Konsultacje indywidualne są krótkie, bardzo punktowe, nie załatwiają sprawy i przede wszystkim nie ma tutaj wykładów w takich wypadkach. My tutaj mieliśmy codziennie wiedzę wkładaną w nas, także wyjeżdżamy stąd także z wiedzą konkretną na temat naszych psów, ale też innych psów, tak? Już potrafimy mniej więcej zrozumieć zachowania innego psa i to jest super.
Poza tym e, przyjechałam z psem, który, e, widziałeś sam, ciągnął się na smyczy przy innych psach. Miał taki bardzo wysoki poziom ekscytacji swojej. E, nie potrafił spojrzeć na mnie nawet w sytuacji psiej jakiejkolwiek, nawet na odległość. E, dzisiaj już przeszliśmy się po placu szkoleniowym w obecności ilu? piętnastu psów, Tak. Gdzie pies chodził mi przy nodze, od czasu do czasu zerkał na mnie, nie chciał się z nimi bawić, e, nie obskakiwał psów, także jest super. No a wczoraj jeszcze udało nam się nad rzeką odwołać Boczka trzykrotnie od takiej sytuacji zabawowej z innymi psami na odległość. I dodatkowy bonus jest taki, że nauczyliśmy psa pływać, czego nie potrafił. Nauczył się przez naśladownictwo za innymi psami, po prostu pobiegł w długą za piłeczką i, i teraz już się w ogóle nie boi wody, także jesteśmy szczęśliwi bardzo. Tak, bardzo efektywny. Przede wszystkim dlatego, że no, uczę się przez obserwację, Błażej jest bardzo konsekwentny <laughs> i ja też...
No, konsekwencja jest bardzo ważna przy psach, bo psy są niesamowicie konsekwentne w stosunku do nas i tak samo my musimy im oka- okazywać konsekwencje, nie możemy odpuścić, bo w ten czas pies dostaje to, co chce.
Dokładnie. I to jest tak, że to, o tym można przeczytać. I to wie, wiadomo, to jest na zasadzie, jak będę miała dziecko, to moje dziecko się nie będzie tak zachowywać. Mam to dziecko <laughs> i nagle się okazuje, że ono jest strasznym bachorem, nie? A widząc to, że ja muszę rzeczywiście na każdym kroku, na każdym kroku zwracać uwagę na to, co robi mój pies, to jest męczące, fakt. To trzeba mieć sam, samemu duże skupienie, ale uczę się konsekwencji takiej, że nie odpuszczę, nie? Jak odpuszczę, to odpuści mój pies i, i to się źle skończy. Nie?
A jeszcze powiedz, bo ty wcześniej już pracowałaś z nim, prawda?
Tak, tak.
Pracowałaś.
Tylko że to było, wiesz, klik smakowy, klik smakowy. <laughs> Ja nie potrafiłam, no wiesz, no, idę na spacer, mam bramę, tak, mam piętnaście minut, muszę przejść przez tą bramę. Więc dla mnie to zajmowało strasznie dużo czasu, ja już się irytowałam i stąd ten spadek motywacji na początku. Ale teraz widzę, że ja sobie wstanę pół godziny wcześniej nawet, żeby z tym psem zrobić to porządnie. Mam nadzieję, że trzy cztery razy, jak myślisz, dadzą efekty. Znaczy on się bardzo uspokoił. Tak jak ja na początku mówiłam, że on potrafił sobie leżeć i jęczeć, tak? Bo miał gdzieś tą energię swoją, której nie mógł wyładować. Um, teraz tu jest spokojniejszy, potrafi pracować w grupie, ale też w pokoju jak jestem, to patrzy absolutnie na wszystko, co ja robię. Tak? Wie, wie już, kiedy ja wychodzę i nie chcę go zabrać, a kiedy wychodzę i chcę go zabrać, tak? Więc on już sobie leży na miejscu, nawet nie wstaje do drzwi, bo wie, że to nie ma sensu, tak? Także on już zna zasady, wszystko jest jasne dla niego, powoli to idzie, tak? Ale mm, przeniósł to też na takie sytuacje domowe, takie, takie skupienie, co robisz teraz, nie? A kiedy mogę do ciebie podejść, tak? I to jest, to jest miłe, to jest bardzo miłe. Taka relacja się też buduje przy tym wszystkim.
Ale ja jak najbardziej polecam, jeżeli ktoś chce się zaangażować w życie swojego psa od strony przewodnika, dowiedzieć się, jak to w praktyce wygląda, to naprawdę same książki <laughs> i YouTube nie wystarczy.